Drodzy młodzi przyjaciele, jako gospodarz powiatu przeworskiego pragnę przede wszystkim zaprosić Was do udziału w tym ważnym dla nas wszystkich spotkaniu młodych archidiecezji przemyskiej. Ziemia przeworska już po raz drugi stanie się przystanią dla Kościoła Młodych, który jest gwarantem przekazywania prawdy wiary innym i oczywiście następnym pokoleniom. Jestem przekonany, że trzydniowy pobyt na ziemi przeworskiej, której solą są jej mieszkańcy, a bogactwem wierność tradycji i kulturze, będzie przepełniony głębokim przeżyciem duchowym. Młodość jest bowiem waszym bogactwem, które należy dobrze zagospodarować, aby wasze życie zaowocowało mądrością i miłością. Wszystkim odwiedzającym w tym czasie powiat przeworski życzę miłego i owocnego pobytu. Czujcie się jak u siebie w domu.